Witajcie! Chciałbym wam przedstawić, dzisiaj chciałbym wam przedstawić państwo Niemcy. Ten kraj sąsiaduje z nami na zachodzie. Najpierw byli Germanie. Ich państwo zajmowało wielki obszar. Później byli Krzyżacy. Zbudowali w Malborku największy zamek krzyżacki. Ale musieli się wynieść z Polski po przegranej bitwie pod Grunwaldem.
Wenn wir selbst dieses deutsche Volk emporführen durch eigene Arbeit, durch eigenen Fleiß, eigene Entschlossenheit, eigenen Trotz,
Potem historia Niemiec toczyła się swoimi drogami. Ale niestety przyszedł Hitler. Hitler powiedział Niemcom, że są rasą panów. Wysokimi blondynami z niebieskimi oczami i uwierzyli mu, choć sam był brunetem niskim, z czarnym wąsikiem. I w imię tej idei rozpętali drugą wojnę światową.
Niemcy przegrali wojnę. Ich kraj został podzielony na dwie części. N R D i T V N.
R F N.
R F N. Widzicie ten niebieski punkcik na czerwonej mapce? Tam jest Berlin. Miasto podzielone na dwie części murem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku runął mur berliński. Od tego czasu Niemcy są jednym państwem. Stanowią Federalną Republikę Niemiec. Wygląda uproszczona wersja Niemiec. No kurczę, mi powiedziałem!
Historia.
Tak wygląda uproszczona historia Niemiec. Co się dzieje tam obecnie? Co można ciekawego zobaczyć? Czego należy się spodziewać? Opowiem w następnym odcinku. C D N, ciąg dalszy nastąpi. Ten, ten, ten.